Legenda o czarnym psie. Dawno, dawno temu Opole otaczały obronne mury. Za nimi rozciągały się niewielkie przedmieścia. Na jednym z nich, zwanym Przedmieściem Gosławickim, mieszkali garncarze. Ich domy stały przy drodze, która prowadziła w stronę Czarnowąs. W ich sąsiedztwie zbudowano karczmę, w której można było przenocować, napoić konia i się posilić. Po zmroku wszystkie miejskie bramy zamykano. Otwierano je dopiero o świcie. Kto nie zdążył, musiał czekać do rana. Dla spóźnialskich karczma była doskonałym azylem. Dlatego też nazwano ją Wygoda. Dla Opolan przyszedł straszny czas. Miasto opanowała zaraza, która dziesiątkowała ludzi. Garncarze opuścili swoje domy, a karczmarz, bojąc się o bliskich, zamknął gospodę. W tych dniach do Opola zmierzał pewien rzemieślnik. Na swoje nieszczęście nie zdążył przed zmrokiem. Bramy były już zamknięte, a wędrowca nie miał kto przygarnąć. Noc była zimna, a na wołanie mężczyzny nikt nie reagował. Podróżny, wyczerpany długim marszem, poczuł się bardzo źle. Usiadł pod płotem w sąsiedztwie domów garncarzy i postanowił zaczekać do rana. Tak zastał go świt. Jednak rankiem podróżny dostał wysokiej gorączki i nie miał już siły, by wstać. Nie miał mu kto pomóc. Chory leżał tak cały dzień. Kiedy poczuł, że życie z niego uchodzi, przeklął mieszkańców Opola i wyzionął ducha. Następnego dnia przejeżdżał tamtędy pewien chłop. Gdy zobaczył nieboszczyka, ulitował się i zakopał jego ciało w miejscu śmierci. Kiedy zaraza przestała zagrażać mieszkańcom miasta, ci zaczęli wracać do swoich domów.
Garncarze z niepokojem zauważyli, że wieczorami w ich okolicy słychać jęki i wycie, od których ciarki chodzą po plecach. Psy kuliły się po kątach, a do karczmy nikt już nie zaglądał. Od karczmarza dowiedzieli się tylko, że pochowano tu podróżnego i to pewnie jego duch straszy. Aby odgonić demona, postanowili postawić kapliczkę, która najwidoczniej obłaskawiła demona, choć tylko częściowo. Nie straszył już garncarzy, a jedynie bywalców karczmy i podróżnych. Zawsze, kiedy zegar na opolskim ratuszu wybijał północ, na przedmieściu gosławickim pojawiał się ogromny czarny pies, który zionął ogniem. Jego oczy świeciły się jak latarnie. Znikał dopiero po północy. Ci, którzy go widzieli, mówili, że zawsze uciekał w stronę kaplicy, a tam zapadał się pod ziemię. Dzisiaj w tamtym miejscu nie ma już śladów po murach obronnych. Ogromny czarny pies też gdzieś przepadł. Ale jeszcze w XX wieku okoliczni mieszkańcy chętnie opowiadali o nim historie, po których dzieci ze strachu nie potrafiły zasnąć.